Galeria Spełnionych Marzeń zorganizowała jedenastego stycznia wernisaż wystawy pod tytułem Marian Knobloch – Malarstwo. Można było zobaczyć wybór prac jednego z najbardziej znanych i cenionych chorzowskich twórców, aktualnego prezesa Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków.
To będą wiedzieć i będą odbierać tą pozytywną energię. Dzisiaj spotykamy się na kolejnej wystawie z cyklu Galeria Spełnionych Marzeń. To już trzynasty rok wystaw właśnie w tej galerii. Wystawa ma numer trzydziesty szósty. Głównym bohaterem dzisiejszej wystawy jest artysta, malarz chorzowski Marian Knobloch. Jest to jeden z najbardziej uznanych chorzowskich artystów. W tamtym roku obchodził czterdziestolecie swojej pracy artystycznej. I bardzo się cieszę, że właśnie dzisiaj będzie miał możliwość wystawić swoje prace, a w zasadzie my jako widzowie będziemy mogli je oglądać, podziwiać i rozmawiać z mistrzem o jego pracach.
Głównie pejzaże, bo jest to, jest to moja pasja. Wyjeżdżanie w plener, malowanie w plenerze, więc głównym motywem chyba każdej mojej wystawy to są pejzaże. No ja urodzony w Chorzowie, gdzie w tych latach, kiedy ja się urodziłem, było naprawdę mało kolorowo, no i dlatego może brak tego od dzieciństwa, od młodości spowodował to, że, że dążyłem właśnie w kierunku koloru, w kierunku tego. Poza tym no, studia w Krakowie to też zrobiły swoje profesorowie, którzy byli kolorystami. Tak jakoś wpłynęły na człowieka.
Obrazy Mariana znam nie tylko z wystaw, ale i w domu też bywam, także jestem urzeczony, bo on maluje, on był takim jakby dla mnie wzorcem, on maluje bardzo realistycznie, kolorowo i moje obrazy też staram się właśnie tak, tak malować. No wystawa jest przepiękna przecież, I, ale różna w tematach, nie tylko przecież y, pejzaże, które lubi, ale te wątki religijne są i, i także jestem bardzo urzeczony. To jest dla mnie taki wzorzec.
Jest to naprawdę wspaniała rzecz, gdy możemy spotkać się tutaj z twórczością tego wybitnego malarza, ponieważ ja pracuję w szkolnictwie, więc planuję wyjście młodzieży do pracowni pana Mariana i myślę, że będzie to taka doskonała lekcja również poglądowa, praktyczna. Może więcej młodzieży będzie uczestniczyło w wernisażach, bo trzeba przyznać, że ten wernisaż jest wyjątkowo ludny, że tak powiem. Bardzo dużo jest ludzi i bardzo, bardzo się z tego cieszymy, ale chcielibyśmy, żeby więcej było także młodzieży, prawda?
Ta Galeria Spełnionych Marzeń to jest, można powiedzieć, taka cykliczna impreza, którą autorsko osobiście sam zawsze organizuję. Jestem kuratorem, zapraszam tych artystów. Przede wszystkim tutaj wystawiali artyści amatorzy, ale też były prace wystawiane i pana Beksińskiego, i były grafiki również Salvadora Dali, także też byli inni profesjonalni, znaczy byli profesjonalni artyści, ale w większości to jest właśnie galeria dla, dla amatorów.